Jak bezpiecznie się kąpać? Jak używać wody, jak używać kąpieli? Kąpać się tam, gdzie są ratownicy, gdzie są obszary strzeżone. Jak je poznać? Zawsze są tablice informujące, jest regulamin. Jest regulamin, którego trzeba przestrzegać. Jest, na, jest dokładnie opisane, gdzie są strefy dla umiejących, nieumiejących pływać, jak wzywać pomoc, kto jest odpowiedzialny za dane kąpielisko czy obszar wodny, gdzie są ratownicy. Stanowisko ratownicze jest zawsze na lekkim wzniesieniu. Siedzi co najmniej dwóch ratowników, niekiedy trzech albo czterech. Jest łódź wiosłowa, łódź motorowa i są gotowi do podejmowania pomocy. Trzeba pamiętać, że na kąpieliskach trzeba przestrzegać pewnych zasad. Są boje, strefy ograniczające. Jeżeli nie umiemy pływać, nie wychodźmy za czerwone boje. Tam dalej jest naprawdę głęboko i można utonąć. Ratownicy będą zawsze podejmowali akcje ratownicze, czy to na kąpielisku, czy poza kąpieliskiem. Natomiast czy zdążą? Pytanie, jak daleko jesteśmy od ratowników. Na kąpielisku mamy zawsze dwa obszary, czasami nawet trzy. Mamy obszar dla osób nieumiejących pływać. To jest obszar o głębokości do metra dwudziestu centymetrów. Tam naprawdę można stanąć, jest bezpieczne dno, codziennie sprawdzane przez ratowników. Ten obszar ograniczają boje w czerwonym kolorze. W czerwonym, podkreślam, w czerwonym kolorze nie wolno osobom, które nie umieją pływać, wychodzić za czerwony kolor. Dalej jest strefa dla osób, które umieją pływać. Ona już jest o głębokości czterech metrów. Jest oznakowana w kolorze żółtym. Tam jest głęboko, tam trzeba umieć pływać, ale strefa jest taka, że tam ratownicy zawsze zdążą, jeżeli komukolwiek coś się stanie. No i jest czasami jeszcze strefa trzecia, brodzika, dla dzieciaków, dla maluchów. Oznaczona białymi bojami, jest głęboka do czterdziestu centymetrów. Tam się kąpią dzieci razem z rodzicami. Przypominamy, że dzieci do lat siedmiu, a czasami starsze, powinny kąpać zawsze się pod opieką osób dorosłych. O tym stanowi prawo i regulamin kąpieliska.